Dzisiaj zrobiłem wielki test miecza czterdzieści dwa. Czy warto wydać pieniądze na ten miecz? To już musicie oglądać do końca. Wydałem na ten miecz ponad bilion, ale z okazji tego, że kopałem nockę i mam ponad siedem bilionów, to w tym odcinku możemy wylosować trzy biliony, więc jeżeli chcesz wygrać, zostaw łapkę w górę, subskrypcję na kanale i komentarz ze swoim nickiem. Dzisiaj stosujemy miecz czterdzieści dwa. Takiego jeszcze testu na moim kanale nie było, więc zobaczymy, jak ten miecz chodzi. Na obecny etap edycji wydaje mi się, że ten miecz jest taki kurde średni, taki wiecie, że jednak ten miecz no nie powala jakoś, bo już są miecze naprawdę do pięćdziesiątki. Chyba więcej się nie da zdobyć, nie, nie wiem, nie wiem szczerze, ale na ten etap edycji no jest ten miecz taki no, taki wiecie, taki niby mocny, taki nie, ale zobaczcie w ogóle, ile mam siana, bo mam siedem bilionów. Stało się tak, że kopałem w sumie gdzieś od północy do czwartej chyba nad ranem, coś takiego, kopałem właśnie ten miodek i tak właśnie się tego dorobiłem, no cztery godziny, siedem bilionów, wydaje mi się, że jak najbardziej spoko, spoko wydaje mi się, że w ogóle są trzy sektory wyłączone, które nagrywam, bo tutaj po prostu jest wczesna właśnie godzina, są trzy sektory, ale i tak jest dużo ludzi, więc wydaje mi się, że dzisiaj jakaś mocna klepa wpadnie. Tak, no ciężko trochę się kopało właśnie ten miodek. Próbowali mnie zabić wiele razy tam na miodek właśnie wczoraj, no ale jakoś się udało właśnie przetrwać. Kurde, naprawdę, oj, ale ten gościu ma słaby miecz. Ej, dobra, a on ma naprawdę taki słaby bardzo mieczyk. Moje po prostu szczęście, od razu pańczyna, nie? Od razu po prostu pańczyna, moje szczęście, nie? Dlaczego zawsze gdzie ja wchodzę, to zawsze jest jakaś pańczyna jedna, której ja po prostu wpadam, no to jest niemożliwe, nie? Ale zginęliśmy, no dzisiaj naszym celem to jest po prostu, no zabicie kogoś, czyli w sumie jak co odcinek, ale no nie zawsze nam to wychodzi, wiadomo, no ale w większości, w większości po prostu wydaje mi się, że to wyjdzie, nie? Próbujemy tutaj właśnie kogoś zabić, ale no właśnie, kurde, nie wiem, biję nas od razu. W ogóle mamy tą rangę boss i ta ranga boss, dzisiaj chyba możemy nawet klucz odebrać właśnie dzięki tej randze. Patrz, jakie hity w ogóle walimy, nie? W następnym odcinku przynajmniej będzie trzeba przetestować miecz tak czterdzieści cztery, co najmniej, nie? Bo my to siedem bilionów, no to miecz czterdzieści tak cztery, czterdzieści pięć, to będzie, będzie trzeba tutaj zrobić po prostu testa tego po prostu miecza. Patrzcie, jak ludzie dostają hity. Prawie sobie zginął, prawie po prostu sobie zginął. Gościowi się po prostu pomyliły, takie dostawał hity. No po prostu on już był w panice, on już był po prostu w panice. No ale miecz czterdzieści dwa, no oddaję, oddaję tutaj po prostu mieczyk. Nie, no i patrzcie to, nie? Gościu se pada, ale ja dostaję po plecach. No nie wiem, ale już były dwie takie sytuacje, w której on, oni po prostu ginęli. Muszę sobie wziąć usuwacze pajęczym. Kurde, boję się, że będzie taka sytuacja, że właśnie ja to stracę. Patrzcie, już raz gościu ucieka, nie? Jednego hita dostał. Jaki ten w ogóle? To masz Sharpness osiemdziesiąt jeden. Nie, dobra, musimy w następnym odcinku, musimy w następnym odcinku tutaj po prostu zakupić miecz czterdzieści cztery, nie? czterdzieści cztery miecz. Obowiązkowo tutaj trzeba zakupić po prostu w nowym odcinku. Mam też kilo czterdzieści jeden przy sobie. Ten kilo to żebym odłożył, bo jak ten kilo stracę, no to kurde, nie będzie za ciekawie. Wolałbym szczerze chyba, nie wiem, no miecz stracić, nie? Bo kilofem to wiadomo, ja sobie to odrobię. Mamy diamentowy set, to dlatego w sumie mamy knoka. Trzeba też ten set na netherite'owy w sumie przemienić. Patrzcie, jakiego mam knoka, nie? To jest w ogóle porąbane, ten typ prawie sobie zdedał. Może on tu wejdzie jeszcze raz, to go weźmiemy w pańczyny, to jest w sumie... No dobra, on znowu idzie, on znowu tutaj idzie. Wklej się, tutaj mam bynajmniej taką nadzieję, że tutaj się właśnie wklei do nas. I od razu, od razu jakiś tu się gościu wkleił, od razu. czterdzieści dwa, więc w sumie nieciekawie.
No, o dobra, złapaliśmy, złapaliśmy prawie typa w pańczyny. Dobra, on nam wali takie hity, że ma na pewno jakieś, on ma seta Hotka, więc w sumie kurde, że wali nam większe hity, jest to w sumie możliwe. On też ma właśnie pańczyny i on też ma miecz czterdzieści dwa, tutaj nawet nie ma sensu się bić. Kurde, może ktoś się bije właśnie na kwarcu, może ktoś się tutaj właśnie bije na kwarcu i wtedy byśmy może go jakoś dojechali, coś takiego. Kurde, no mogłoby być to spoko w sumie, żeby tutaj po prostu kogoś dojechać właśnie na kwarcu. Widzę następną osobę, próbuję do niej podbić po prostu. Ej, dobra, padł, padnie mu totem? Nie, no nie padł mu totem, ja pierdzielę, dostawaliśmy hity też od tyłu. No i trochę było to szkoda. Ej, dobra, gościu ma miecz Amona, czy mi się tego wydaje, że to jest miecz z Hotha, bo... Ej, dobra, gościu ma miecz Amona. Ej, no było blisko, kurde, jeszcze nie mieliśmy po prostu potek na właśnie tutaj Strange'a i właśnie przez to mogliśmy go już zabić, no ale... Kurde, gościu ma Amona i nas bije tutaj od plecu, ale no spokojnie, mam pewien pomysł. Pójdziemy z nim tu jeden po jeden. Ej, no Jezu, i on sobie ucieka właśnie po dwóch hitach, nie? Po dwóch hitach sobie ten ziomek chciał, jakby założył klatę, może by się zaczął bić, ale on mi się wydaje, że on się nie chce tutaj z nami bić, bo... Nie no dobra, dwa totemy padły, dwa totemy padły, prawie zginął, nie? Ten miecz Amona prawie prosto oddał tutaj pokornie killa, prawie, nie? Jezu, taki miecz Amona jakby się trafił, byłoby spoko, nie? Byłoby naprawdę tutaj spoko. On ma cztery dwa miecz i cztery dwa mieczem no to może na sumie dużo zrobić. Muszę sobie na pewno wziąć tu zobaczy pajęczy, zaraz będzie trzeba iść na spawn, w ogóle naprawić sobie seta. A gościu wyrzuci shulkera w ogóle, co jest? Gościu wyrzuci shulkera, ale chyba tego shulkera nie zapałem, albo nie wiem, z czym był ten shulker. Od razu tej plec, ej, a jaka jest w ogóle klepa dzisiaj na serwerze? Co jest w ogóle grane, nie? Jaka w ogóle jest dzisiaj klepa tutaj na serwerze? O Jezu, i dostajemy od razu plec, na szczęście ten skrypt na elytrę, no przez to nie giniemy. Gdybyśmy nie mieli tego skrypt na elytrę, no już by mogło być ciężej, ale na szczęście po prostu moje umiejętności na Federal Kliencie są już takie duże, że po prostu no ogarniam, ogarniam co i jak. A i plecy musiałem zrobić, żeby go właśnie zabić, ale prawie Amon padł, prawie po prostu. Dobra, kolejna próba tutaj po prostu zabić, ale on, on, on właśnie będzie uciekał, no to jest taka bez sensu klepa. O, tutaj raz ja gościa hitujemy, prawie zginął. Ej, dobra, w następnym odcinku, nie, musimy stestować miecz tak cztery pięć, nie? Zobaczymy, po ile chodzi, że będzie mi na niego stać, no to musimy taki miecz po prostu sobie tutaj zakupić, nie? Bo naprawdę, kurde, taki mieczyk, no powiem tak, będzie nieźle z takim mieczem. Wydaje mi się, że wtedy zabijemy oj każdego. Kurde, tutaj próbuję właśnie zabić, ej, tu są miecze czterdzieści w ogóle. Miecze czterdzieści, co jest? Patrzę tutaj co jak właśnie, kto tu jest, ale wydaje mi się, że właśnie może być spoko, ale kurde, mam miecz właśnie, w ogóle nie mieliśmy klaty założonej i przez to, że mamy netherite'owych itemów, dostajemy knoka, więc trzeba zaraz te item po prostu, wydaje mi się, że wziąć na netherite'owe. Kurde, że oni są na tych elytrach, przez to, że oni są na tych elytrach, no to jest po prostu ciężej zabić, a tutaj wchodzę cały czas. Kurde, poszedłbym szczerze na miodek, poszedłbym szczerze na miodek, się pobić po prostu na miodku, wydaje mi się, że jest to dobry, dobre rozwiązanie, tak szczerze, się pobić na miodku, tylko zanim to może przeczekamy te piętnaście sekund i po prostu zrobimy sobie netherite'owego seta, bo kupimy jakiegoś lepszego e, za te siedem bilionów, no i, no i odłożymy ten w sumie kilo, bo kilofa to naprawdę nie chciałbym stracić, bo jak stracę kilo, no to już będzie kaszana. Ej, gościu z mieczem czterdzieści ucieka, nie wiem, gościu po prostu się dołącza, żeby, no nie wiem, przy, przydałby się jakiś team tutaj na Box P P, szczerze, przydałby się jakiś team na Box P P, żeby kurde łatwiej się zabijało, nie wiem, bo tak w pojedynkę, no to mówię, no w pojedynkę jest strasznie ciężko. Jakby tak było na przykład w pięć osób, no to kurde, w pięć osób no już by było łatwiej, ale no nie wiem, nie wiem szczerze. No i patrzcie, no i my dostajemy hity, bo nas dwóch typa biją, to jest bez sensu właśnie. Po prostu uciekniemy i wydaje mi się, że pójdziemy na spawn, zrobić sobie tego seta netherite'owego, w ogóle mamy seta trzydzieści osiem, buty czterdzieści. E, za to, że mamy tyle bilionów, to wydaje mi się, że na luzie tutaj po prostu zrobimy sobie tego swojego lepszego seta, nie? Jakieś tak cztery trzy myślałem, cztery dwa set, to by w sumie było dobre, żeby sobie takiego zrobić, tylko nie wiem, czy na rynku tak będzie, ale dobra, lecimy refnąć sobie tego seta, tego netherite'owego. Dobra, ja już właśnie robię sobie tutaj seta całego netherite'owego, tutaj po prostu i teraz nether z netherite'owym setem, no będzie nam łatwiej, będzie nam na pewno tutaj po prostu łatwiej. Ktoś może zabić tutaj po prostu na serwerze, jeszcze musimy kilof odłożyć, bo kurde naprawdę mi ten kilof stracił, to bym szczerze no lekko się załamał, nie? Dobra, dobieramy sobie potki, wklejamy się tam, oczywiście, zobaczymy, jak to wszystko śmiga tutaj, tylko wydaje mi się, że możemy lekko tutaj po prostu sobie paść. E, wydaje mi się, że tak bynajmniej może się stać. Dobra, ale tutaj pokornie, pokornie ziomek chyba oddaje killa, pokornie, tak mi się wydaje. W ogóle ten miecz kosztuje bilion, nie? Ja go kupiłem za bilion. Ten miecz w sumie jest mega... O kurde, od razu plec zostaliśmy, no nieciekawa sytuacja, nieciekawa. Ale prawie pokornie to i oddał killa, prawie właśnie. No o tym mówiłem, no o tym właśnie mówiłem. Prawie litra po prostu nie zadziała, ten skrypt na litrę tak się czasami buguje, nie rozumiem czemu. Dosłownie, no jest to dziwne, że on się tak dziwnie buguje, że czasami właśnie ta litra działa z opóźnieniem i przez to prawie sobie ginę. Ale no niestety. W ogóle ile jest gości, tutaj bym jeszcze tego typa zabił po prostu. On tutaj właśnie z kolegami. Totem upadł, totem, totem upadł, ajajaj, no było blisko, że mu, kurde, gdy mu totem padł, to już było łatwiej. Jak bije właśnie safe, tak właśnie kurde, bije się tak, wiecie, tak kurde, że... O, no i dostaliśmy sobie po prostu plecy, oczywiście pajęczyny. I on nas bije z mieczem trzydzieści osiem. Dobra, wypijamy potkę i się wklejamy tutaj jak najbardziej. Właśnie tu wklei. Jemy koksa, jemy oczywiście koksa. Nie no, czemu oni nas biją? No ja nie rozumiem tego, jest tyle tutaj osób, oni nas właśnie biją. Trochę kurde przerąbane. Dobra, ładnie czy mi się tylko wydaje. Ej, no była tam dobra sytuacja, żeby właśnie zabić gościa, no ale niestety, no niestety, ale była bardzo dobra sytuacja. Zabić właśnie. Ej, dobra, wydaje mi się, że dobierzemy sobie koksy i pójdziemy oczywiście dalej, tylko musimy sobie właśnie te koksy dobrać, bo jak nie dobierzemy koksów, to będzie szkoda. Dobra, tu widzę, że ktoś się bije, w sensie no tam widziałem. Dobra, wklejamy się, wklejamy się tutaj na miodek oczywiście, jak najbardziej. A gość prawie, prawie sobie padnie, tutaj miecz czterdzieści jeden jest, prawie też prosto do swojej killa. Podajcie też na live'a w piątek, w czwartek, coś takiego, bo będziemy tam losować grube siano. Jeszcze oczywiście tutaj pokopię parę nocek, zrobi się do dwudziestu bilionów, coś takiego. No i będziemy mega dużo losować właśnie siana. Musicie tam być, bo będziemy najprawdopodobniej losować tam bilion czy coś takiego, więc no, musicie tam po prostu być. A w sumie było na tyle do jutrzejszego odcinka. Siema.